Moi kochani, dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o sercu każdego miasta, każdej wsi w Pakistanie. Chciałbym skupić się na pakistańskich bazarach, a szczególnie na jednym z nich. Serdecznie zapraszam na ten krótki reportaż. Bazary w Pakistanie są olbrzymie. To małe miasteczka w miastach, kolorowe i głośne, w których można kupić niemalże wszystko. Bazar to miejsce pracy dla wielu Pakistańczyków, ponieważ praca manualna, rzemieślnicza, fizyczna to wciąż zajęcie najbardziej dostępne dla niewykształconych często ludzi. Mając niewiele, potrafią stworzyć kolorowe, kreatywne stragany uginające się pod ciężarem słodkich i soczystych owoców czy warzyw lub pełnych niespotykanego w innych krajach rękodzieła. Bazar to nie tylko miejsce zakupów, ale też miejsce spotkań i rozmów. To nieustannie pulsujące serce miasta. Nie ma miasta ani wsi w Pakistanie bez bazaru. Wśród niezliczonej ilości większych i mniejszych bazarów, Raja Bazar w Rawalpindii to jeden z najsłynniejszych bazarów w Pakistanie. Raja Bazar znany jest z elektrycznego połączenia sklepów, ulicznego jedzenia i lokalnej kultury. Bazar ten rozciąga się na ponad dwa kilometry i składa się z tysięcy mniejszych i większych straganów i sklepów. Spacerując wąskimi, gwarnymi uliczkami Raja Bazar można znaleźć tu praktycznie wszystko i to w bardzo niskich cenach. Od złota, sprzętu A G D, ubrań, butów, garnków, patelni, mebli, po świeże produkty, owoce, warzywa, przyprawy i jedzenie uliczne. Wymieniłem tylko niewielką część rzeczy, którą tam zobaczyłem. Z tego powodu wiele osób odwiedza to miejsce codziennie, co sprawia, że bazar jest ekstremalnie zatłoczony. Niemniej jednak gwar i zamieszanie tworzą specyficzną atmosferę i przenoszą do zupełnie innego świata. Raja Bazar otwiera się o jedenastej rano i przyciąga kupujących aż do północy. W okolicach Raja Bazar niemożliwe jest znalezienie miejsca do zaparkowania samochodu. Wszystkie bowiem miejsca są zajęte przez setki motocykli tak umiejętnie zaparkowanych przez sklepikarzy, że nikt nie może zaparkować tu swojego, nie wspominając o próbie zaparkowania samochodu. Pomimo tego jest to najpopularniejszy bazar w okolicy. Mieszkańcy najczęściej podjeżdżają tu rikszą lub parkują swoje motocykle czy samochody na obrzeżach bazaru.
Oprócz samych sklepów i straganów, Raja Bazar to również stare budynki sprzed tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, kiedy powstało państwo Pakistan. Budynki te w większości zachowały swój oryginalny projekt i architekturę, choć w bardzo podupadłym i zniszczonym stanie. Stare budynki są nadal używane do zamieszkania przez mieszkańców Rawalpindii lub też zostały przekształcone w biura, hotele lub magazyny sklepów poniżej. W Rawalpindii krąży pewien specyficzny dowcip o Raja Bazar. Mianowicie pewnego dnia jeden ze sklepikarzy zauważył młodą dziewczynę przechadzającą się wiele razy obok jego sklepu, jakby szukała czegoś bardzo wyjątkowego. Kiedy tak przechodziła obok jego sklepu wiele razy, zapytał ją, czego szukasz? Młoda dziewczyna nieśmiało odpowiedziała, że szuka partnera życiowego, że szuka męża. Sklepikarz odetchnął z ulgą, mówiąc: kochana córko, idź na Raja Bazar, tam znajdziesz wszystko. W kontekście Raja Bazar, w którym można znaleźć niemalże wszystko, łącznie z partnerem życiowym, przychodzi mi na myśl pewien fragment w Biblii, gdzie apostoł Paweł mówi nam, że Bóg w Jezusie obdarzył nas nie tyle niemalże wszystkim, co obdarzył nas wszystkim. W liście do Efezjan w pierwszym rozdziale, w czwartym wersecie apostoł Paweł mówi do nas tak. Bóg napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Jezusie więc mamy wszystko, czego potrzebujemy, aby zrobić wszystko to, czego chce od nas Pan Bóg. Kiedy więc myślimy, że czegoś jest nam brak, to mamy o wiele więcej niż myślimy, że mamy. I chcę to podkreślić, ponieważ bardzo często my jako chrześcijanie fokusujemy się na naszych brakach, fokusujemy się, że nie możemy czegoś zrobić, że nie możemy podjąć się jakiejś rzeczy, nie możemy wejść w Boże powołanie dla naszego życia, ponieważ skupiamy się na naszych brakach, zamiast skupić się na wszelkim błogosławieństwie, które już nam zostało dane w Jezusie Chrystusie. Mamy wszystko, czego potrzebujemy. Potrzebujemy tylko zmienić perspektywę, aby nie skupiać się na tych brakach, które wynikają nieraz z naszego porównywania się z innymi ludźmi, że inni ludzie mają coś, czego może my nie widzimy w sobie.
Kiedy o wiele bardziej powinniśmy skupić się dokładnie na tym, co jest unikatowe w nas, a co jest darem Bożym dla naszego życia, abyśmy w tym darze Bogu i innym ludziom posługiwali. Chciałbym więc powiedzieć tak. Niedojrzały chrześcijanin ciągle prosi. Natomiast dojrzały chrześcijanin interesuje się, jak może użyć to, co już otrzymał od Boga, aby mu służyć i wypełniać Jego wolę. Dojrzały chrześcijanin wie, że Raja Bazar wszelkiego błogosławieństwa w Chrystusie jest już w nim. Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian w piątym rozdziale napisał, że miłość Chrystusa bowiem przymusza nas, jako tych, którzy uznaliśmy, że skoro jeden umarł za wszystkich, to wszyscy umarli. A umarł za wszystkich, aby ci, którzy żyją, już więcej nie żyli dla siebie, lecz dla tego, który za nich umarł i został wskrzeszony. I chciałbym zakończyć tą refleksję w ten sposób. Ta miłość Chrystusa, o której wspomina tu apostoł Paweł, jest również obrazem tego wszelkiego błogosławieństwa nieba danego nam w Jezusie. I to nie jest tak, że to błogosławieństwo nieba zostało nam dane po to, abyśmy byli tylko jego adresatami, po to, abyśmy przyjęli mm, wszelkie benefity z tego błogosławieństwa, to jest zbawienie, usynowienie, usprawiedliwienie i finalnie życie wieczne. Ale to błogosławieństwo nieba, ta miłość Chrystusa, ona również do czegoś nas przynagla. Przynagla nas do tego, abyśmy już więcej nie żyli tu na ziemi teraz dla siebie samych, ale abyśmy żyli dla tego, który oddał za nas swoje życie. I abyśmy żyli również dla tego celu, dla którego Jezus Chrystus przyszedł tutaj na ziemię. A ten cel Jezus wyraził słowami, że przyszedł po to, aby szukać i odnaleźć to, co zaginęło. I w innych słowach apostoł Paweł powie, że Bóg pragnie, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. I dzisiaj, jeżeli jesteśmy adresatami tego wszelkiego błogosławieństwa nieba, jeżeli jesteśmy adresatami tej miłości Chrystusa, która została skierowana do naszego życia i my żeśmy ją przyjęli, to również pamiętajmy o tym, że ta miłość Chrystusa nas do czegoś przynagla. I apostoł Paweł użył w tym fragmencie przeze mnie cytowanym greckiego słowa synecho, które oznacza nie tylko przynaglać, ale również oznacza dociskać, pchać. I kochani, to słowo zobrazowałbym moim doświadczeniem, kiedy byłem w Iraku. Miałem okazję w mieście Akre uczestniczyć w jednym z najważniejszych kurdyjskich świąt, to jest święcie Nauruz, święcie Nowego Roku, kiedy w mieście Akre byłem w samym środku wielkiego tłumu. Było w tym mieście na święcie Nauruz może kilkaset tysięcy ludzi. I ja, będąc w środku tego tłumu, doświadczyłem wielkiej siły, siły tego tłumu. Ten tłum pchał mnie w konkretnym kierunku, w którym ten tłum się udawał. On mnie dociskał, tak że ja nie mogłem stanąć po środku i powiedzieć, ja zastopuję ten tłum, ale tam, gdzie pchał mnie ten tłum, tam również i ja musiałem się udawać. Doświadczyłem wielkiego docisku, wielkiego parcia, wielkiego pchania, wielkiej siły tego tłumu. I dokładnie o tym mówi to słowo synecho. Miłość Chrystusa nas do czegoś dociska, popycha, przynagla. I kochani, tak jak ten tłum dociskał mnie i popychał mnie, abym szedł w danym kierunku, tak dokładnie tak samo miłość Chrystusa przynagla nas, dociska nas do tego, abyśmy już nie żyli dla samych siebie, już nie tyle skupiali się na naszych brakach, na naszych potrzebach, ale abyśmy żyli dla tego, który oddał za nas swoje życie i żyli dla tych, za których Jezus Chrystus oddał swoje życie, abyśmy byli gotowi poświęcić coś ze swojego życia, abyśmy byli gotowi użyć tego wszelkiego błogosławieństwa nieba, aby ratować ludzi idących na śmierć, abyśmy byli gotowi nieść im dobrą nowinę zbawienia w Jezusie Chrystusie, korzystając z tego wszystkiego, co już Bóg nam udzielił, abyśmy to w skuteczny sposób czynili.